To czwarty mecz tych drużyn w tych rozgrywkach. Jak do tej pory zmagania w fazie grupowej dostarczają mnóstwa emocji.
To bardzo ciekawa grupa. Mogliśmy oglądać dużo widowiskowych zagrań i bramek. Mam nadzieję, że dzisiaj zobaczymy ich jeszcze więcej.
A teraz na naszych ekranach ustawienie Arsenalu. Zespół zagra w ofensywnym wariancie systemu 4-5-1.
A jego ofensywność polega na tym, że dwójka pomocników, oprócz realizacji zadań w środku pola, wspiera jedynego napastnika, tworząc z nim w zasadzie jedną linię. Nie oznacza to jednak zaniedbania zadań defensywnych.
Barton. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Oddaje piłkę koledze. Świetna robota bramkarza. Z nim między słupkami drużyna może być spokojna. Alexis Sanchez, chilijski napastnik, doskonale czujący się na lewym skrzydle, ale też na środku. Czego możemy się dziś po nim spodziewać?
Podstawowymi atrybutami tego piłkarza są jego nieprawdopodobna szybkość i umiejętność dryblingu. Jeśli zaś połączy się je ze świetnym przeglądem sytuacji na boisku, kreatywnością.
Jak to wpadnie, będą prowadzić. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. No, piłkę odebrał i stracił. Patrzę na składy obu drużyn i dysproporcja sił aż bije po oczach.
Kibice Arsenalu nie wyobrażają.
Będzie strzelał? Ależ wspaniale!
No, tu niewiele brakowało, żeby uniknąć spalonego, chociaż zawodnik i tak nie miałby stuprocentowej sytuacji.
Hector Bellerin. Wilshere. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. I ruszyli teraz zdecydowanie Rangersi. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Nacho Monreal. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Niezwykle niebezpieczna sytuacja. Podaje z powrotem. Barton. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. A udało mu się odebrać piłkę. Arsenal idzie do przodu z piłką. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji.
Barton. Özil. Ramsey. Strata piłki. Arbiter zdecydował się przyznać rzut wolny Arsenalowi. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Barton. Ależ rozumieją się bez słów, kapitalne podania. Jest okazja! Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców. Wilshere. Ramsey. Arsenal napiera na przeciwnika. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Danny Welbeck. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Dobrze i przejął. Hector Bellerin. Precyzyjnie podał w tempo. Strzela! Piękna interwencja.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Arsenal atakuje. Welbeck. Po pierwszej części druga połowa właśnie się rozpoczęła. Sędzia sygnalizuje jej początek. Przypominam, że to czwarty mecz fazy grupowej.
Jestem bardzo ciekaw tej rywalizacji. Pierwsza połowa była bardzo emocjonująca.
Danny Welbeck. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. No, dobry odbiór po stracie piłki. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Piłkę przejmują rywale. Hector Bellerin. Wilshere. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Zdecydował się na strzał. Jak on to zrobił? Kapitalnie obronił. Rangersi przed szansą, popatrzmy. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Długo rozgrywają piłkę, jakby Czy po tym strzale będą prowadzić?
No i bramkarz nie pozwala przeciwnikowi objąć prowadzenie.
Mogli prowadzić, ale spudłował. Minęło 15 minut drugiej połowy. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Oxlade-Chamberlain. Arsenal wyprowadza atak. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Wszystko na jeden kontakt. No strzela! Ależ wspaniale! Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. I mamy rzut rożny dla Arsenalu. Nie oddali strzału, bramkarz ubiegł rywali. Rzut wolny dla przeciwników Arsenalu. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Koniec tej akcji, bramkarz łapie piłkę. Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. No, już blisko pole karne. Welbeck. Prostopadle, udanie. Oxlade-Chamberlain. Ach, kapitalne podanie. Będzie szansa dla Arsenalu. Wilshere. No, zastąpił bramkarza. Kościelny. Oxlade-Chamberlain. Wilshere. Zawodnik był na spalonym.
Double substitution for Arsenal coming off the pitch. Number 11, Mesut Ozil, and number 7, Alexis Sanchez.
Boisko właśnie opuszcza Alexis Sanchez. Jaki to był jego występ?
Darku słabo grał, nie miał wielu okazji do zdobycia bramki, to i nic nie strzelił.
To be replaced by number 12, Olivier Giroud, and number 27, Serge Gnabry.
Był w zasadzie w ogóle niewidoczny. W pewnym sensie jest współwinny temu, że teraz remisują. Można więc zrozumieć, że trener chce wprowadzić na boisko kogoś, kto mu będzie jednak strzelał bramki.
Wilshere. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. I teraz świetna interwencja bramkarza. Robi się niebezpiecznie. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Świetnie się przedziera. No brawo, świetne wyjście z wodem. No ciekawe, co powie teraz sędzia. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
Zawodnik nawet nie protestuje. Świetnie teraz przechwycili w samej końcówce, utrzymują remis.
Emirates Stadium, please give a round of applause for today's man of the match.
Wilshere.
Number 15, Alex Oxlade-Chamberlain.
Ramsey. Blisko już do bramki. Strzela, to może być decydujące. To właśnie w takich okolicznościach można rozpoznać wielkość gracza. No i chyba ciśnienie było zbyt duże dla tego młodego zawodnika.
Choć zwykle zamienia takie sytuacje na bramki. Teraz ewidentnie coś mu nie wyszło, szkoda.
Koniec meczu, niestety żadnej z drużyn.